Cześć kochani. Z tej strony Manna. Dobrze, że jesteś. Bo zrobimy czytanie. I do tego czytania zrobimy przedłużone czytanie. Więc jeżeli będziecie zainteresowani przedłużonym czytaniem, w opisie filmu jest mój adres mailowy. Jak napiszesz do mnie maila, udostępnię Ci link i pod tym linkiem znajdziesz przedłużone czytanie tu na YouTubie. Czytanie przedłużone kosztuje 20 zł. <laughs> Będziemy mówić o księżycu, czyli o cieniu Twojej macicy. To ostrze wskazuje mi macicę Twojego męskiego pierwiastka.
Macicę Twojego męskiego pierwiastka. Coś, co jest ukryte tam na dole. Została ukryta jakaś podstawa. Czegoś podstawa jest ukryta. Tak jak chwyciłam tą kartę, zobaczcie, chwyciłam ją tak, że nie widać głowy. Widać tułów, ale nie widać głowy. To jest tak jakby zakryta głowa. To jest tak jakby głowa tego człowieka to jest księżyc macicy tego mężczyzny. Który jest oczywiście połączony z głową, tak? To jest tak jakby głowa traumy, która była Twoją podstawą, doszła do Twojej świadomości. Albo dojdzie. Mam wrażenie, że to będzie moment, w którym zdasz sobie sprawę, jaki postęp zrobiłaś, jaki postęp zrobiłeś, jeśli chodzi o wychodzenie ze strachu generalnie. Ale chcę powiedzieć, że podstawa Twojej gwiazdy się zmieniła. Podstawa Twojej transparentności się zmieniła. Podstawa Twojej wody się zmieniła. To znaczy, tak jakby dno zostało oczyszczone z glonów. Tak jakby dno zostało oczyszczone z czegoś ciemnego. I to ciemne to jest coś, co byliście zmuszeni, żeby nosić jako podstawa, ale całkiem możliwe, że mówimy o jakiejś nieświadomej podstawie traumy, która została przez Was zaakceptowana do tego, żeby ją nosić.
Pałki, czyli ogień. Ogień, czyli czakra podstawy, czyli ta czerwona, tak? Która będzie albo jest cały czas konfrontowana z przeciwstawną energią po to, żeby mogło dojść... O, jest nasza gwiazda, o której wspomniałam. Gwiazda, która miała za podstawę brak spełnienia emocjonalnego, od którego nie odeszła. To jest ta trauma, którą wskazuję. To jest tak jakby podstawa twojej wody tu nawet nie oczyściła się, ale doszła do twojej świadomości. To jest tak jakby doszło do twojej świadomości, czemu się oddałaś, oddałeś, czemu się poświęciłeś, poświęciłaś, a od czego nie odeszliście. Albo to nastąpi. To jest tak jakby moment, w którym zdajesz sobie sprawę z tego, co nosisz, i to jest moment, w którym wychodzisz z dewastacji w związku z tym, że uświadamiasz sobie, że to nosiłaś, to nosiłeś i dzięki temu wychodzisz albo mówisz dosyć tego i mówisz, że wychodzisz z tej struktury, bo naturalnie 10-10 może być zakończone, dzięki czemu wychodzisz z jakiejś pracy nad czymś, czy wyjdziesz z jakiejś pracy nad czymś, nad czym pracowałaś, pracowałeś. Ze względu na to, że nie chodziło o samą pracę, jaką wykonywaliście, tylko chodziło o to, żeby jakby zamieszać ten spód, po to, żeby podszedł do twojej świadomości, co jest na tym spodzie, który tylko z wierzchu jakby przelewasz, oczyszczasz, filtrujesz. O, to jest to słowo, filtrujesz, ale tak naprawdę to, co trzeba było zrobić, to wejść głębiej i zobaczyć, co jest na dnie. I mam wrażenie, że to dno tej traumy twojego męskiego pierwiastka, który był złożony w macicy, czyli w podstawie czegoś, zmienia się. To jest tak jakby zmienienie twojego energetycznego położenia względem siebie, czy coś w tym stylu. To znaczy, to jest tak jakby twój...
Twoja energia zmienia się względem siebie. To znaczy, mówiłam ostatnio o tym, że powstała oś symetrii, która coś odzwierciedla. Czyli może być tobie tylko według starej teorii, mogło być ci coś dane tylko na podstawie tego, co już masz. Czyli powiedzmy, że tutaj była oś symetrii i jeżeli byłaś po jednej stronie, byłeś po jednej stronie symetrii, to mogło być ci dane, oddane, zwrócone tylko to samo, czym już jesteś. I wszelkie oczekiwania od tego, czym jest sytuacja, czym może być sytuacja, czego oczekujesz od sytuacji, było momentem wieża, ponieważ wszystko, co zostało ci, że tak powiem, odbite w lustrze, tylko i wyłącznie było tobą na dany moment. I jakby sama kwestia, co wskazuje sprawiedliwość w tej sytuacji, było już samym w sobie obciążeniem, które nosiłaś, nosiłeś. I to jest na przykład, widzę teraz tą podstawę jako tą macicę ukrytą, jako ten księżyc tu, który miał wiele rąk, to znaczy miał wiele połączeń, miał wiele tych energetycznych powiązań z innymi ludźmi. To jest tak, jakby tyle ludzi było w twojej macicy, tyle ludzi miało dostęp do twojej macicy, czyli wszystkie te powiązania energetyczne, które dopuściłaś do siebie, dopuściłeś do siebie, po prostu były cały czas twoją częścią i przez co było to dla ciebie bardzo dużym obciążeniem. I dopiero w momencie, w którym pozwoliłaś sobie, czy pozwolisz sobie na to, żeby dno tej sytuacji wyszło do twojej świadomości, to będzie moment, w którym zdasz sobie sprawę, jakie obciążenie to jest, że jakby nosisz dalej tych wszystkich ludzi w swojej macicy. Które było w odczuciu jak praca.
To jest tak, jakby wstyd pochodził z miejsca, w którym nosiłaś, nosiłeś w macicy ręce. Wszystkich, którzy jakby odbili, tu byłam, tu byłem. I wszystkie te energie tak jakby dalej roszczą sobie prawo do przebywania w tobie. To jest tak, jakby mieliście ustalić definicję, czym jest wasza podstawa, po to, żeby manifestacja mogła się wymanifestować, bo dopóki nie było ustalonych waszych definicji, czym jest wasza podstawa, ta manifestacja nie mogła dojść do... I tutaj trzymacie to w ręku. Jako wasza wyjściowa sygnatura tego, kim jesteście energetycznie, do całej tej manifestacji, o którą prosicie, na którą czekacie, żeby przyszła. Więc bycie w energii ciemności po to, żeby znaleźć odpowiedni moment początku tej manifestacji, to znaczy moment, w którym ma dojść do faktycznego rozpoczęcia się tej manifestacji, to jest coś, co odwlekaliście z tego względu, że mówiliście, moja podstawa nie jest gotowa, bo wszystkie te połączenia, które były we mnie, do tej pory były w odczuciu jako bardzo ciężka praca. Czyli to, kogo dopuściłam, to, kogo dopuściłem do siebie jako podstawę mojej manifestacji, było w odczuciu kompletnie inne niż to, jak pokazywała się Wam wizja tego, co robicie, tego, co chcecie robić, tego, kim chcecie być. Drugi raz karta wyjścia z pracy. To jest tak, jakby najpierw musieliście wyjść z pracy nad oczyszczaniem swojej podstawy, tego, co było w Was, po to, żeby jasno, czysto i klarownie nadać sygnaturę energetyczną tego, czego chcecie.
Czyli dopiero tak jakby teraz następuje zatrzymanie pracy, noszenia jakiegoś obciążenia w związku z waszymi wyborami, które musieliście podejmować do tej pory, czym chcecie, żeby była wasza, nie wiem, wasze następne 10 lat, powiedzmy, prawda? To jest tak, jakby chcieliście przeskoczyć samych siebie bez ustalania szczegółów, bo to jest to, czego nie musieliście robić w poprzednim cyklu. To jest tak, jakby mówiliście, wcale nie muszę wychodzić z żadnego oszustwa, które jest w mojej macicy, bo mogę to robić już będąc w mojej manifestacji. I to okazało się nieprawdą, z tego względu, że zanim ta manifestacja się rozpocznie, mieliście ustalić, czy jesteście w komunikacji z oszustwem, czyli z kontrolowaniem, czy jesteście w prawdzie z obfitością, czyli z miłością, bo to są dwie różne manifestacje. To jest tak, jakbyście wyobrażali sobie manifestację tą, którą chcecie mieć, albo wyobrażaliście sobie wizję tego, kim chcecie być, na podstawie swojej starej, toksycznej wersji wydarzeń, która mówiła, musi być ciężko, żeby poczuć, że w ogóle jesteś i muszę mieć cały czas jakiś stymulant w stylu muszę być pod ciągłym oporem, żeby czuć, że w ogóle coś się wydarza. Bo jak jest spokojnie, to oznacza, że nic się nie dzieje, coś w tym stylu. Okej.
Zrobię przedłużone czytanie. Jeżeli jesteście zainteresowani przedłużonym czytaniem, tak jak wspomniałam, w opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie i udostępnię Ci czytanie przedłużone. A jeżeli to wszystko, to udanej niedzieli, czy kiedykolwiek tego oglądasz i do zobaczenia. Ciao, pa.